szesnasta trzydzieści, dwudziestego trzeciego lipca, czyli osiem dni od opuszczenia Warszawy. Jesteśmy w Azji.
Внимание! Говорит Москва. Слушайте Москву.
Hej, hej, drogi widzu, kliknij tutaj i włącz napisy. Mam nadzieję, że będzie widać w kadrze, jak wielkie są te pociągi, one są dużo wyższe od naszych. Zapasy są sportem narodowym w Mongolii i jej mieszkańcy oddają się temu nawet podczas postoju na peronie.
Ну, всем, всем привет. Я из Монголии, мы с парнем из Польши вместе путешествуем. И я знаю Польшу, там в городе Кракове, Варшава, моя подруга учится.
A dawaj, w, malga, w mangalski język.
Монгольска.
No, koniecznie.
За ингээд Польшоос ирсэн <laughs> Польш хоёр залуутай бид нар ингээд хамт Монгол руу буцаж байна.
To właśnie wtedy zrozumieliśmy, jak ciężko będzie nam porozumieć się z Mongołami.
Польш улс гэж мэднэ тэнд.
Obiad drugi. Znowu dania instant z majonezem, sosem, tylko tym razem jeszcze kupiliśmy kiełbaskę i sobie ją wkroiliśmy. Pożywne bardzo. Zapychające, nie wiem czy pożywne.
To jest niesamowite, jedzie się tym pociągiem i jedzie. Minęło już ponad dwadzieścia cztery godziny, a my jedziemy i jeszcze nie jesteśmy w połowie i jedziemy i cały czas są drzewa, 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 pole, pole, drzewa, drzewa. Ja w życiu nie sądziłem, że tyle można jechać pociągiem.
Generalnie to właśnie spojrzałem na rozkład. Tak liczyliśmy sobie, że będziemy jechać dwa i pół dnia do Irkucka, ale coś mi się nie zgadzało. Bo jutro wieczorem wcale nie będziemy w okolicach Irkucka. I okazało się, że do Irkucka jedzie się trzy i pół dnia. Minął dopiero półtora dnia, z trzech i pół to nawet nie połowa. To nawet nie jest połowa.
Ale mam wrażenie, że nawet piękne jezioro może się znudzić, jak patrzysz na nie przez dwadzieścia cztery godziny, patrząc wcześniej przez trzy godziny na las.
Swoją drogą przejechaliśmy już dwa tysiące kilometrów, a za oknem las. Witamy drugi poranek w kolei transsyberyjskiej. Mamy problem z czasem. Jesteśmy przyzwyczajeni do chodzenia spać i wstawania według czasu moskiewskiego. I podane godziny są według czasu moskiewskiego w pociągu i kurs, no, pociąg kursuje w czasie moskiewskim. Tymczasem pojechaliśmy już tak daleko na wschód, że jak na przykład zasypiamy o godzinie drugiej, to na dworze jest już po wschodzie. Godzina czternasta czasu lokalnego, dziesiąta czasu moskiewskiego. Walczymy z zegarkami, żeby to dobrze ustawić. Poczuliśmy, że jesteśmy w Azji, bo akurat wstaliśmy równo na stację z dłuższym postojem.
Wychodzimy na stację i tam tym razem nie sprzedają borówek i tak dalej, tylko suszone, wędzone ryby i obole futro. Na stacji jest zabytkowa kolej transsyberyjska. Jeździła jeszcze dziesięć lat temu po tym szlaku. Życie w kolei transsyberyjskiej wygląda tak. Raz dziennie jest taki jeden dłuższy postój, pół godziny i wszyscy biegną do najbliższego sklepu zrobić zakupy. Rosjanie i my od nich się nauczyliśmy, trzeba przechodzić przez tory, bo do przejścia jest tak daleko, że nikt by nie wyrobił. Dotarliśmy do tego etapu, w którym pomimo, że w środku w kolei jest mega gorąco i mega duszno, to wchodząc z dworu do środka odczuwa się przyjemny chłód. Najśmieszniej wyglądają stoły w tej kolei transsyberyjskiej. O tak, ludzie obkupieni w chleb, kiełbasę. Po negocjacjach na stacji nabyliśmy tutejszy przysmak, wędzoną rybę. Pachnie rybą mocno. I musimy się zgodzić z Ryszardem Kapuścińskim opisującym podróż koleją transsyberyjską. Godziny i odległości tracą tutaj na znaczeniu. Z jednej strony nie wiadomo, gdzie mijają, a z drugiej strony rozciągają się w czasie. Trwają z jednej strony bardzo długo, z drugiej strony bardzo krótko. Podróżujemy już czterdzieści osiem godzin i w sumie w ogóle tego nie zauważamy. Przejechaliśmy trzy tysiące kilometrów ponad, ale nie czujemy, nie czujemy ani odległości, ani czasu. Cieszymy się, bo za około siedemset kilometrów ma zmienić się krajobraz. Mają pojawić się góry i liczne zakręty. Wy myślicie, wow, siedemset kilometrów to mega daleko. Gdy podróżuje się drugą dobę i pokonuje się już setki, tysiące kilometrów, to nagle zaczynamy rozumieć, dlaczego niektórzy uważają, że Warszawa jest pod Moskwą, a my zaczynamy uważać, że Gdańsk jest dzielnicą Warszawy.
Ja już rozumiem, dlaczego u nas w kraju tak się śmiali z hasła. Dlaczego pociągi się spóźniają? Bo taki mamy klimat. Przepraszam bardzo, przyjechaliśmy trzy tysiące kilometrów i przyjechaliśmy z dokładnością do pół minuty. Jesteśmy pół minuty za wcześnie, po trzech tysiącach kilometrów, a w zimę przyjeżdża dokładnie tak samo punktualnie. I przyjeżdżamy przez trzy klimaty, cztery strefy czasowe. Przepraszam bardzo, a my przejeżdżamy sto pięćdziesiąt kilometrów i nam się pociąg spóźnia pięć cztery godziny. To jest niepoważne.
Przy tym, co tu się dzieje, przy tym klimacie, który tu jest, że koła potrafią zimą zamarzać i prowadnice kilofami odkuwają, żeby działały, to u nas to nie ma klimatu, tylko jakiś klimacik. Jak nasi nie umieją, kurde, przy minus trzech stopniach, żeby pociąg dojechał punktualnie, to oni by tu poumierali.
No to jest większe niż Wisła na pewno. W Nowosybirsku pociąg opróżnia wodę i kiepy, nie wiem skąd te kiepy. Nowosybirsk to trzecie największe miasto Rosji po Moskwie i Petersburgu. Dworzec, na którym jesteśmy, jest największym dworcem na trasie kolei transsyberyjskiej. W latach trzydziestych był największym dworcem w ogóle w Rosji. Dowiedzieliśmy się, że koleją można jeździć z psem. Jeżeli na oko waży mniej niż dwadzieścia trzy kilo, to bez biletu. Jeżeli na oko więcej, to trzeba mu kupić normalny bilet i ma wtedy miejsce siedzące, leżące, siedząco-leżące. Psie. Przejście do dworca z peronu jest wyłożone marmurem. Oczywiście bramki jak na lotniskach. Trzecie największe miasto w Rosji ma metro. To tak jakbyś było metro w Łodzi, dwie linie metra, takie jak w Warszawie, a nawet większe. Mamy Nowosybirski wokzał, to znaczy dworzec.
I są uszy świni.
Trafiliśmy na bazar przy, przy tym, przy dworcu.
Ja to
Tutaj sprzedają żółwie. Są małe, coś dla skali, no dłoń dla skali. Ale te żółwie nam powiedziała pani, że one potem urosną, urosną i będą normalnymi takimi żółwiami. Więc ja, ja to nie wiem, co potem z tym żółwiem robić. Udało nam się znaleźć coś, o czym tylko czytaliśmy i widzieliśmy na zdjęciach. Kwas chlebowy z beczki. Ja, ja się muszę tego napić. Za dwadzieścia pięć rubli, czyli tak, no niecałe dwa złote, kupiłem sobie stakan, czyli półlitrową szklankę, właściwie to plastikowy kubek, kwasu chlebowego z beczki. Po prostu pycha. Nadal nie rozumiem, czemu u nas nie ma kwasu chlebowego, a jak jest, to jest jakiś słaby. Powinien być jak najbardziej tak sprzedawany, bo jest to nie dość, że trochę nasza kultura też, kwas chlebowy, to po pierwsze, to po drugie, po prostu tak pyszny napój, że to się w głowie nie mieści. Tutaj mamy marszrutkę, czyli taki mały prywatny autobus na gaz i na dachu widać jak na gaz zrobione. Rosyjska myśl techniczna. Podeszliśmy do pierwszej ulicy przy dworcu i oczywiście jak może się nazywać duża ulica przy dworcu? Ulica Lenina. Nowosybirsk wygląda właśnie dokładnie tak, jak wyglądają rosyjskie miasta. Nie te jak Moskwa, bardzo turystyczne, tylko te mniej turystyczne. Niezbyt dbają o estetykę miejsc, w których przebywają. Mamy piękny dworzec, a obok masę śmietników, w których śmieci się wysypują. Zapraszają nas do zdjęcia nasze wariaty, które kupiły zastawę.
Ja nie umiem takiego dobrego słowiańskiego przykucu. Wykorzystam sytuację i pokażę, jak wygląda tu kibel. Tak wygląda toaleta. Jest mega profesjonalny zatrzask. Zatrzask. Pilnujący, żeby deska nie opadała i nie trzeba było jej trzymać. A i tak najśmieszniejsza sprawa jest z kranem, bo można odkręcać, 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 ale woda nie leci. Otóż tutaj jest mechaniczny zawór i trzeba wciskać tutaj, wtedy leci woda. Jak się puści, to nie leci. Trudno umyć ręce, ale już się można nauczyć na tej zasadzie. Pijemy wódkę z Mongołami, a teraz zaznaczają nam na mapie, gdzie mieszkają, żeby ich odwiedzić.
Yy, budżet, numer, telefon?
Przyszło dwóch rosyjskich policjantów w środku pociągu między dwoma stacjami. Kazali dać paszporty. Na nasze tylko popatrzył, zobaczył, czy mamy wizy i oddał. A do Mongołów zaczął odwalać taką akcję, sprawdzanie wizy, imię, co robili, gdzie robili, dlaczego, w ogóle co wy robicie, co robicie, czy jesteście studentami. Oni mówią, że nie, że są rekrutami w szkole wojskowej, a on im na to fajnie, ale już nie będziecie. To sto procent był rasizm i dyskryminacja mniejszości narodowościowej pełną gębą. Czy dowód na to, że to jest tutaj społecznie akceptowalne, taki rasizm, jest to, że kiedy już policja poszła i zapytałem się Mongołów, czy tutaj zawsze takich gnoją za przeproszeniem i czy zawsze tak niemiło wobec nich jest, to oni powiedzieli, że to normalne.
Nie chcą.
Takie pierwsze zderzenie z tą prawdziwą rosyjską policją, z tą policją, która jak ma ochotę, to pałuje. Oni byli tak naprawdę wszechwładni, mogli zrobić z nami co chcą.
No i poczucia humoru nie mieli.
Tak naprawdę to od jego widzimisię zależało to, czy nasza podróż dalej będzie kontynuowana, czy nie.
U nas policja jest super, w ogóle apel do polskiej policji, jesteście równe ziomki w porównaniu z rosyjską.
Swoją drogą zaczyna się trzeci dzień podróży koleją i zaczynamy dostrzegać jej wady. Zauważyliśmy dwie pluskwy, a generalnie jest to zasada, że na każde, każdą pluskwę, którą się widzi, przypada dziesięć, których się nie widzi. Są tu po prostu pluskwy. I o ile jeszcze karaluchy w serbskiej, w serbskiej kolei byliśmy w stanie przeżyć, nie były miejsc sypialnych, tylko siedzące, większość nocy nie spaliśmy. Tak tutaj śpimy przez kilka dni. Trzeci poranek. Życie tutaj opanowaliśmy na tyle, że w nocy wzięliśmy prysznic. Po prostu weszliśmy do tych łazienek i oblewaliśmy się kubkiem, letnią wodą. Wszystko przez dziurę w podłodze spływało na tory. Zmienił się krajobraz za oknem. Dominują teraz duże, strzeliste świerki. Trasa przestała być prosta, zaczęła zataczać łuki, co pięknie pozwala obserwować długość pociągu.
Korzystając z chwili powiem, że dostaliśmy zaproszenie od kolejnego poznanego Mongoła, który studiuje w Sankt Petersburgu, jest w naszym wieku i wraca właśnie na wakacje do domu, do Ulan Bator. Nam to jest bardzo na rękę, na pewno skorzystamy. Ten Mongol, który nas zaprosił, to kolejna, trzecia już na wyprawie osoba, która nie wie, gdzie jest Polska. Tak, Polska jest po prostu na tyle daleko, że oni nie zdają sobie sprawy z tego, gdzie ona jest dokładnie. Staramy się szerzyć chociaż podstawową wiedzę o naszym kraju. Miejmy nadzieję, że przyniesie to jakieś efekty. Spotkaliśmy się już kilkukrotnie z określaniem nas per pacany, co w polskim jest obraźliwe, a po rosyjsku oznacza tyle, co młodzi gniewni w pewien sposób. Najpunktualniejszy pociąg na świecie, który co do pół minuty dojeżdża na dworce, właśnie z opóźnieniem odjeżdża z dwo... Dawajcie! Właśnie z opóźnieniem odjeżdża z Irkucka, bo panie prowadnice robią sobie z nami zdjęcia.
Ну ладно, счастливо отдохнуть.